Och, no i żeś nas wrypał.
Gdzie?
No za kaszlaka.
Łykniemy go.
Zwariowałeś? Kaszel zawsze daje w lewo i to bez migacza.
To poczekamy, aż skręci.
Ty widziałeś, jaki ruch jest? Stanie i na wieki pasa zablokuje.
Nie spinaj się, mamy lewoskręt.
Gdzie?
Na szosie jebione. I widzisz, kaszlak wygodnie czeka, a my nie czekamy.
No megabaje ten lewoskręt. A prawoskręty też są?
Jasne, zaraz zobaczysz. Widzisz ten zjazd w prawo przed skrzyżowaniem?
No.
To właśnie jest taki prawoskręt. Nie musisz czekać na światłach, tylko dajesz w prawo szybciej i wygodniej.
Lewoskręt, prawoskręt, a prosto skręt też jest?
Prosto skręt. O, też wymyśliłeś. O, a takie coś widziałeś?
No co, rondo, pewnie, że widziałem. Zrobimy kółeczko?
No chyba nie bardzo.
Dlaczego? No weź tylko jedno krążonko.
Nie ma opcji.
Że co, na rondzie w kółko nie można se pojeździć?
Na takim nie można.
No to co to za rondo jest?
Turbinowe. Widzisz strzały?
Gdzie?
Na szosie namalowane.
Aha.
No i widzisz, jedna pokazuje w lewo i...
A druga w prawo, proste.
Pewnie, że proste. Patrzysz na strzały, wybierasz pas, a rondo samo cię prowadzi. Łatwo i bezkolizyjnie.
Super takie rondo ze strzałami.
Wystarczy tylko wybrać pas.
I nie musisz się spinać na skrzyżowaniu.
Nie spinaj się na skrzyżowaniach. Na kaszle i rozmaite dwusuwy polecamy cierpliwość oraz lewoskręt. Dla wygodnych mamy dodatkowe pasy do skrętu w prawo, a dla niezdecydowanych ronda turbinowe, które same prowadzą bezkolizyjnie. Wystarczy tylko wybrać pas. Więcej na drogizaufania.pl.